Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce.
Witajcie, w dzisiejszym motovlogu chciałbym poruszyć taki temat, jakim jest odpalanie na pych. Czy niszczy nasz rozrząd, ponieważ takie słuchy do mnie doszły na forach, gdy się pochwaliłem po prostu tym, że odchudziłem swój napęd o rozrusznik i kopniak planuję zaślepić, żeby ktoś mi podał po prostu wymiar oryginalnego uszczelniacza. Ja znam ten wymiar oryginalnego uszczelniacza, ale byłem ciekawy, co o tym pomyślicie na taki temat. Czyli pozbycie się rozruchu nożnego i elektrycznego. No i ktoś tam napisał, że przez odpalanie na popych zniszczy się rozrząd, wyciągnie łańcuszek rozrządu, wyciągnie się łańcuch i ogólnie to jest bardzo głupi pomysł. No to kurde, już wam wyjaśniam. Odpalając na kopkę, czyli starter nożny, kopnik inaczej, my sprawiamy to, iż zębatka z kopnika, z wałka kopnika nam się zazębia z którymś biegiem, dokładnie z którym wam nie powiem, i poprzez zazębienie się z biegiem jest przekazywany ruch obrotowy do wałka, a za jego pomocą jest obracane koło talerzowe w tym silniku, które to zaś napędza nam wał korbowy, gdy sprzęgło jest sklejone, czyli nie jest włączone, tak? I gdyby to miało nam łańcuszek rozrządu wyciągnąć, to uwierzcie mi, że kilka razy byście tak odpalili, gdyby rozrząd się przestawił, posypał, nie zgadzałyby się cechy i tak dalej, i tak dalej, i by była kaplica. Także gdy wy odpalacie na pych, czyli popychając ten pojazd, sprawiacie to, iż koło tylne się kręci. Jest przekazywany napęd przez łańcuch na zębatkę zdawczą, która to jest zęb-, która to jest osadzona na wałku zdawczym. Patrzcie, pasy ciągła i wyprzedza. Jest to mądre? Kurde, nie, muszę gdzieś stanąć i wam o tym powiedzieć, bo, bo się aż wkurzyłem. Patrzcie, kurwa. Tutaj nie ma przejścia, a przechodzi. No. Ach, tym ludziom się spieszy, kurde. Dobra, wjedziemy sobie na garaż i wam dokończę opowiadać. O, bym się wyje pieprzył.
Zostawimy włączony, niech se pyrka. I patrzcie, gdy wy odpalacie na popych, jest tylne koło wprawiane w ruch, automatycznie jest łańcuch wprawiany w ruch, z tym, że łańcuch jest tutaj dolną częścią ciągnięty, odwrotnie tak jakbyście napędzali przednią zębatkę, nie? I tak samo ma sytuacja, gdy wy redukujecie biegi. Tak samo ten łańcuch jest ciągnięty. To dlaczego ma on się wyciągnąć? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, czy odpalanie na pych jest mocniejsze niż redukcja biegów i zwalnianie na biegach? No nie jest, nie? To dlaczego to się ma popsuć? Kolejna rzecz, starter elektryczny. Faktycznie, starter elektryczny jest osadzony na wale, jest sprzęgło jednokierunkowe, jest automatycznie od razu wał napędzany. I tu nie ma znaczenia, czy wy y, będziecie mieli sprzęgło podparte, czy nie, ponieważ gdy będziecie mieć rozklejone sprzęgło, czyli włączone, to automatycznie i tak wam się odpali motorek, bo napędzacie wał z lewej strony, czyli poprzez sprzęgło jednokierunkowe. Gdybyście próbowali odpalać z kopnika, to wam nie odpali, ponieważ sprzęgło się ślizga, wał wtedy nie jest, nie jest obracany, ponieważ ma swoją kompresję, gdy dochodzi do górnego martwego punktu i tak dalej. I teraz przystąpmy do następnego tematu, jaki chciałem wam powiedzieć, natomiast o tym sprzęgle. Gdy macie sprzęgło trochę podparte, źle wyregulowane, to z kopnika nie odpalicie i z pychu również, ponieważ napęd nie jest przekazywany na wał. No i niestety, sorry Winnetou, ale nie dasz rady. Taką sytuację kiedyś miałem. Miałem z taką sytuacją do czynienia. Już facet do mnie przyjechał, znaczy się facet, ojciec od kumpla, nie? I była taka sytuacja, słuchaj, bo ty się znasz na motorkach, próbuję go odpalić i mi nie odpala, nie? Patrzcie, kurwa się wie. No i co, próbuję kopać. Patrzę, kurde, kompresji chyba nie ma, nie? To sprawdziłem luzy zaworowe. Luzy zaworowe są ok. Aczkolwiek Był problem z tym, iż ja obracam wałem, a tak za bardzo nie chce się tylne koło obracać, a był na biegu, nie? Chciałem po prostu sprawdzić, czy sprzęgło nie jest spalone, nie? No i myślę, kurde, to może być sprzęgło, nie? I co, wrzuciłem mu bieg, wykręciłem świecę i sprawdzam, czy wał się obkręca, czy tłok się obkręca, nie? Obkręca się, nie? Czyli aha, bez oporu on po prostu sobie obkręca wałem, a gdy wkręcę mu świecę, on sobie wtedy wałem już nie obkręca. No i co się okazało? Sprzęgło trzeba by było tylko podregulować, bo tam docisk był źle podregulowany. No i tyle, nie? No i zrobiłem mu, wszyscy zadowoleni, super, naprawa w dwie minuty. A w serwisie mówili mu, że kompresji nie ma, trzeba wymieniać tłok, cylinder i inne tam rzeczy, nie? A to po prostu mu się stało, gdy on wjeżdżał pod taką górkę, za chwilę wam pokażę. No i prawdopodobnie tam przypalił te sprzęgło, wskutek czego zaczęło mu się ślizgać i później już odpalić nie umiał, nie? I patrzcie, tutaj jest taka góra, haha. O, tam teraz kopią, to tam nie przejedziemy. No ale sobie podjeżdżał pod tą górę i po prostu spalił sprzęgło, nie? Wskutek czego później, gdy zgasił sobie motorower, to już nie umiał go odpalić, nie? O, kurczaczek! Patrzcie, kurczaczek tam jest. No jeszcze czerwone, czerwone, długo. Długo te czerwone. Kiedyś miałem taką sytuację, że jechałem tyle, ile powinno się jechać i facet po prostu wziął, zatrzymał się przede mną, wysiadł i mi jeb***cia, nie? No także różni są ludzie i od tamtej pory staram się po prostu jeździć tak, jak jeżdżą przede mną i tyle, nie?